Cześć, to jest Tank-o-Bot, czyli nowości ze świata Tank Company. Dosłownie 3 dni temu otrzymaliśmy niespodziewanie aktualizację, która wprowadziła do gry po prostu ogrom nowości. Od bardzo grubych tematów, takich jak nowy Battle Pass, nowa linia, czy też nowa mapa, przez mniejsze rzeczy, eventy i poprawki w grze. Tank-o-Bot zbiera wszystko do kupy i przekazuje Wam informacje na bieżąco. Zaczynamy od nowej linii chińskich czołgów ciężkich. Otrzymaliśmy 4 czołgi od 5 tieru, rozpoczynając na 8 kończąc, i są to IS-2 wersja C, 110, 111 i 112. Cała linia bardzo mocno przypomina tę znaną z World of Tanks Blitz oraz World of Tanks PC i czołgi w grze zachowują się również bardzo podobnie do tamtych maszyn. Mają dość twarde kadłuby, mocne wieże, przyzwoite działa i bardzo fajną mobilność. Dla przykładu 112 w Tank Company rozpędza się do 52 km na godzinę, co i tak nie jest żadnym rekordem, bo IS-7 dla porównania jedzie ponad 60. Oczywiście linię można już grindować. Kolejną grubą nowością jest pojawienie się nowej mapy, 13 już w tej chwili, o nazwie Honolulu. Jak się domyślacie, mapa swoim wyglądem nawiązuje do hawajskich słonecznych klimatów, zawiera dużo elementów, które związane są ze stolicą tego regionu i bardzo słonecznie, pozytywnie nam się kojarzą. Mamy więc plażę, wiele kolorowych elementów, no i oczywiście morze. Arena należy do tych największych w grze, ma pełne 1000 na 1000 metrów i bardzo wyraźnie widać, że deweloper postarał się, aby była dobrze zbalansowana. Każda klasa czołgów będzie mogła tutaj swobodnie pograć, ponieważ mamy zarówno obszary bardziej otwarte, na których będą mogły się świetnie odnaleźć na przykład niszczyciele czołgów z ciekawie ulokowanymi miejscówkami, z dobrym biciem, jak i wiele przestrzału w związku z tym, ale także lekkie czołgi nie będą miały problemu ze znalezieniem zakrytych miejscówek drzewiastych, liściastych, których będą mogły świetnie spotować całe obszary. Nie zapomniano o czołgach ciężkich, które mogą się udać w stronę specjalnie przygotowanej dla niej miejscówki, portu, gdzie znajduje się wiele elementów betonowych, budynków, w których będą mogły wykorzystać swoje mocne strony, side scrap, etc. Również czołgi średnie świetnie się tutaj odnajdą, ponieważ wiele jest elementów pogórkowatych, których można grać na wieżę, przyczaić się lub schować. Ogółem mapa robi bardzo pozytywne wrażenie, gra się na niej naprawdę przyjemnie i każdy rodzaj czołgu jest świetnie reprezentowany. Życzyłbym sobie takich map również World of Tanks Blitz. Kolejna nowość w grze to Battle Pass, który wzorowany jest, mówiąc delikatnie, bardzo mocno na tym znanym z World of Tanks Blitz. W zasadzie jest to przeniesienie 1 do 1 tego, co znamy z tamtej gry. Mamy więc szereg nagród, które możemy zdobyć zarówno za darmo, jak i w wersji rozszerzonej, tak zwany Elite, za który oczywiście już musimy zapłacić. Nagrody są bardzo różnorodne, są to zarówno kamuflaże, jak i nalepki, kredyty, boostery, wyposażenie czołgów, bonusy razy 3, konto premium, a także, co szczególnie wartościowe w tej grze, Wyszkolony załogant z aż dwoma perkami. Podobnie jak w przypadku World of Tanks Blitz, aby zdobywać poszczególne etapy, musimy grać, zdobywać specjalną walutę Battle Passową, a w zamian za to możemy odblokowywać kolejne poziomy Battle Passa. Dodam także, że Battle Pass, podobnie jak w Blitzu, podzielony jest na 4 tygodnie, które odblokowują się po określonym czasie. Zadania do zrealizowania w ramach tych tygodni są stosunkowo łatwe i raczej nie będziecie mieć problemu z ich wykonaniem. Czy Battle Pass jest wart kupienia? Zdecydowanie tak. Kolejna nowość to tryb zabawowy, tak zwany Entertainment Mode, który nazywa się Surf Mode. Polega on w skrócie na tym, co właśnie widzicie, a mianowicie wskakujemy do naszego czołgu, który zaczyna się zachowywać jak amfibia i mamy do przepłynięcia określoną trasę, musimy się mieścić pomiędzy chorągiewkami, a czołg na wodzie zachowuje się zupełnie inaczej niż na terenie. Bardziej przypomina łódkę niż standardowy tank. Waszym zadaniem jest rywalizowanie z 5 zawodnikami, a do tego jeszcze musicie wybierać jak najbardziej optymalną trasę. Tryb jest bardzo dynamiczny, sprawia sporo frajdy, a jakby tego było jeszcze mało, to deweloper przewidział specjalne nagrody za udział w tej zabawie. Co jest do wzięcia? Awatary, kamuflaże, konto premium i boostery na doświadczenie. Kolejna nowość, którą przynosi aktualizacja, to event Golden Week, czyli Złoty Tydzień. W przeciwieństwie do znanych Wam eventów z World of Tanks Blitz, tutaj jest to szereg mini-eventów, które tworzą razem jedno duże wydarzenie. Pierwsze wydarzenie w ramach tego eventu to Dazzling Treasure, czyli olśniewający skarb. Zbierając specjalną walutę eventową, którą są kluczyki, zdobyć ją możecie zarówno za kredyty, za golda, jak i za wykonywanie specjalnych misji w grze. Do wzięcia jest modyfikacja, czyli styl 3D dla obiekta 268. Trzeba przyznać, że obiekt wyposażony w ten nowy styl wygląda bardzo, no cóż, złoto. Kolejne wydarzenie w ramach tego eventu to Golden Week Military Supply, czyli zapasy wojskowe. Jest to event płatny, w ramach którego możecie zdobyć jeden z trzech czołgów. Są to K91R, czołg ciężki szóstego tieru, przypominający nasz K91 z Blitza, wyposażony w armatę z magazynkiem, K91, czołg ciężki bez magazynku oraz K91 SPG, niszczyciel z potężną alfą. Jak wspomniałem, jest to event płatny. Aby móc wziąć udział w losowaniu czołgu, musicie zakupić odpowiednią walutę, a jak wiecie i niezależnie od tego, czy jest to World of Tanks Blitz, World of Tanks PC czy Tank Company z skrzynkami, pamiętajcie, że robimy jedną rzecz, jaką? Nie kupujemy ich. Kolejne wydarzenie w ramach tego eventu to Chest Frenzy, czyli szaleństwo skrzynkowe. Tutaj sprawa jest prostsza, potrzebne punkty zdobywamy, wykonując misję, w związku z czym bez problemu będziecie w stanie otworzyć wszystkie cztery skrzynki, a w nich czekają na Was boostery, zapasy do ładowania, czyli dużo potrzebnych w grze rzeczy. Kolejne wydarzenie w ramach eventu to Sign for Gift, czyli zaloguj się po prezent. Każdego dnia, kiedy logujecie się do gry, wchodzicie po ten prezent, klikacie i odbieracie poszczególne nagrody, boostery, kredyty do ładowania X3. Kolejnym wydarzeniem w ramach tego eventu jest Recharge Rebate, czyli rabaty za doładowanie. Jest to wydarzenie swego rodzaju łączone, ponieważ dokonując jakichkolwiek zakupów w grze, kupując golda, będziecie mogli w ramach tego odbierać właśnie za te zakupy specjalne nagrody. Im więcej wydacie, tym więcej odbierzecie. Dostępne jest jeszcze jedno wydarzenie w ramach tego eventu, Double Silver Coin Bonus, czyli podwojenie zdobywanych w bitwach kredytów. Pomiędzy 4 a 6 października w godzinach od 12 do 13, od 19 do 21, grając w bitwach 15 na 15, spełniając określone wymagania, otrzymacie dwa razy większe zarobki. W ramach eventu Golden Week otrzymacie jeszcze dodatkowo zniżkę na 3 chińskie czołgi. Będą to Type 63, 131-1 i Type 59-2. Możecie je kupić 20% taniej. Kolejna niezwykła nowość, która weszła do gry wraz z tą aktualizacją, to nowa funkcja Test Drive, czyli jazda testowa. Tak, dobrze się domyślacie, od teraz możecie przetestować w grze każdy dostępny pojazd i to zarówno z drzewka, jak i czołgi premium. Wystarczy wejść w interesujący nas czołg, kliknąć Test Drive i zostaniecie przeniesieni na specjalnie przygotowaną arenę, na której będziecie mogli sobie pojeździć, postrzelać, sprawdzić, w jaki sposób czołg zachowuje się w bitwach, jak strzela i jak się przemieszcza. Funkcja jest cudownie prosta, działa doskonale i daje coś, na co nie zdecydował się Wargaming ani w World of Tanks Blitz, ani w World of Tanks PC. Dzięki takim testom możecie zdecydować, czy czołg, który na przykład grindujecie lub też który chcecie kupić, rzeczywiście jest tym, który Was zainteresuje, którym Wam się będzie dobrze grało. Oczywiście nie są to prawdziwe bitwy, ale dają nam jakiekolwiek pojęcie na temat danej maszyny. Bardzo, ale to bardzo życzyłbym sobie podobnej funkcji w World of Tanks Blitz. Jak widzicie, nie trzeba wypożyczać czołgów, żeby można było zrobić coś, co pozwoli się z nimi zapoznać. Skrzynki, skrzynki. Od 30 września do 5 października do wylosowania w skrzynkach jest chiński czołg ciężki 6 tieru 111E. Trochę nim już pograłem i powiem, że maszyna jest całkiem przyjemna, aczkolwiek nie wiem, czy akurat warto po niego sięgać w skrzynkach. Natomiast od 6 października do 12 do wzięcia będzie T95E1 i T49 również ze skrzynek. Jak już wcześniej wspomniałem, ze skrzynkami robimy co? Nie kupujemy ich. Ostatnie i w tym przypadku w sumie najmniej ważne, bo znowu związane z loteriami, hazardem i tak dalej, to możliwość zdobycia stylu do T62M, który nazywa się Fortress, oraz do obiekta 934 Cossack Style, czyli kozacy, ale oczywiście na kole fortuny, więc prawdopodobieństwo bardzo niewielkie, tej opcji również nie polecam. To już prawie wszystkie nowości, bo kilka drobiazgów pominąłem, niemniej sami widzicie, że ilość informacji jest naprawdę olbrzymia i to wszystko tylko z jednego update'u. Miejmy nadzieję, że World of Tanks Blitz odpowie nam wkrótce równie fascynującymi nowościami.